A ogunka czarna na dole jajka zniesła. A to się nosi. To jest dobrze. No widzę czerwona krymka, coś na ty, na skrzydło coś tak letko. Coś się skrzydełko boli. I tego. Coś się skrzydełko boli.
Gołębie odrobaczone, od salmonelli przedtem podane. Dzisiaj zakończona odguzka. Dałem teraz probiotyk. Jutro woda, witamina. Jajka stare trzeba wyrzucić, bo miski powkładałem jajka tego. I niech się, niech nie są jajka i, i zobaczymy, co w tym roku się uchowa. Dwa lęgi, nie więcej i wystarczy. Wapna chyba im brakuje. Dziobią. Będzie trzeba kupić wapno i im podać. Iść do weterynarza, może mają niewypuszczane. Zobaczymy. Albo kupię im w kostce wapno będzie. Zobaczę w sklepie gołębiarskim. Jutro się przejdę i... Dzisiaj niedziela, jutro się przejdę, zobaczymy. Nie ma tu dużo, czterdzieści sztuk będzie. Po parze każdego zostawiłem, powydawałem. Było dwie pary byków czerwonych, we krwi były dwie pary czarnych. No bruksli tylko jest dwie pary. Jeszcze jest dwie pary czarnych berliny, berlinów. Zostawię parkę czarnych berlinów po parze każdego i nastawiam się na długie, osiemdziesiąt długich cyganiec, w tym dwadzieścia winerów. Później długie skamerujemy. Tu mam trochę bocianów odsadzonych perowych, chcę nachować. Ten jest lipnowski. To nie mogę go wypuszczać, znaczy wypuszczam, nie mogę go ganiać, bo daleko nie ma. Może iść w każdej chwili. Tutaj perowych parę wpuściłem. Samiec jest bez pary tam z krawatem. Parę perowych sparzyłem, żeby mi perowa nie szła do czarnego bociana. Puściła z czarnym.
Tamten perowy jest przerzucony. Samczyk z samicą sparzyłem bez krawata. Z tą samicą. O, tu parka jest. To jest parka. Młody samczyk uchowany. Po perłowym z tej budy. Po tym perłowym co je. I po tamtej perowej. Uchowany. Taki jasny wyszedł. Samiczka jest też. Trzy czy cztery mam po nich uchowane. O, parka. Sparzyłem je. Tutaj rozsadziłem, żeby ta per, bo ta perowa idzie pod czarne bociany. Była z czarnym czy ze z czarnym, ta. Parzę i z perłowym jebana nie chce się parzyć. O, do werfla idzie. Sparzyłem je tu, żeby młodych uchować, później pójdą na stajenkę. Wylatane gołąbki. Ten perłowy jest samczyk bez pary. To ten, myślałem, że będę miał mało sam. Kupiłem go za samicę, a i myślałem, że będę miał mało samców, ale jeden jest za dużo. Tu perłowy, dwa czarne są bez pary z krawatami bociany. No ale tam murzynka jest bez pary jedna. Ławka kapciata perowa to się da do pary. Muszę czarne berliny rozparzyć, bo po tamtych chujowe młode wychodzą. Tego samca zabrać do tej samicy. Do tej samicy, do tej. Od niej samczyk taki sam mi sztyngla dostał, jest odsadzony. Zobaczymy. Jak mu przejdzie, to się wyda za jedną parę. Tamto może samiczkę kumpel weźmie. Tą samiczkę wezmę do stajenki, dzisiaj wrzucę do parzenia. Rozparzę, zobaczymy, bo to może za samcem wychodzą kawowem te berliny albo za samicą. A tamtą sparzę z tym, co ma tego sztyngla. On tam letko utyka, odsadzony. Winerka mi utykała, przeszło. Bukselka mi utykała, tu werfelka czerwona. No daję od salmonelli. Na ostatnim piórze jej utykają. Przechodzi im, ale, ale odsadzam, żeby nie... Tutaj jeszcze krymka czerwona utyka. I łyska siwa mi sztyngla dostała. Nie wiem, co jest, ma jajka, nie wiem. Czy się rozwapniła. Muszę wapno kupić. Dostały, bo już koniec leczenia, dostały gryty, miały zabrane, anyż siwy dostały i różowy, bo w czasie leczenia nie daje. Krymka gładka jajko zniesła. Żółta, ale zniesła, zniesła tu, gdzie nie trzeba. W misce, ty, lalka. W misce. Po to masz miskę, to nie zima, żebyś niesła koło miski. Bo to te, te trzeba wyrzucić. Po to masz miskę, żeby w misce znosić. Dobra. Kończę nagrywanie, jeszcze nagram długie. Nagra się długie.